To ja tu jestem mistrzem, ja tu rozdaję karty i poprowadzę tą konferencję po swojemu.
A tak nie powiedział tak McGregor, tylko że po angielsku.
Jeśli ktoś się tutaj znajdzie niesprawny umysłowo i zacznie jechać po najniższej linii oporu, to zobaczcie, tu jest torba, pakuję was w tą torbę, ale
Właśnie miałem się spytać, co ty masz w tej torbie właśnie.
I na wycieczkę kolega mówi.
jeśli mówi dorosły, to nie przerywaj. Nie przerywaj, bo teraz to jest mój czas, więc stul się.
Ale ja jestem też, no, ale ja też jestem dorosły, więc nie wiem.
Nie zdejmuj, nie zdejmuj.
Nie zdejmuję, nie zdejmuję.
Nie, nie, nie. Nie zdejmuj, nie zdejmuj, nie zdejmuj.
Ale nie zdejmuję, nie zdejmuję.
Zamknij. Tak, daj słówko, daj słówko.
No mów.
Proponuję ci, zamknij na sekundę oczy.
Wyjeb mu liścia.
Przyzwyczajaj się, ale nie przyzwyczajaj się to, co będzie na walce, to, co będzie na walce.
Nie, nie ma chuja, nie ma chuja. Ale dlaczego? A co będzie? A co będzie?
Zamknij na chwilę oczy.
Nie, nie zamknę. Nie ma śmieć, kurwa, nie zamknę.
Jeden cios, jeden cios, wylatujesz z ringu razem z twoimi marzeniami. Pamiętaj o tym.
Szymański i Daniel Gentleman tutaj już. Oj, oj, oj.
No spróbuj.
Ten kaszkiet.
Jedna bomba, jedna.